Żanetta Stasińska. Jawa czy sen? Nie wiem, czy sen to, czy jawa. Co noc wciąż się ze snu budzę, czuję oddech twój, ciepły dotyk. Jesteś przy mnie, czuję cię, widzę. Żyjesz we mnie i dniem, i nocą. Nie ma chwili, bym o tobie nie myślała. W snach moich gościsz każdej nocy. Byś był przy mnie, wszystko bym dała. Czy ty też czujesz moją obecność? Że wciąż tęsknię i myślę o tobie? Czy czujesz moją miłość ogromną, jaką noszę do ciebie w sobie? I choć dzieli nas duża odległość, ja wciąż tak blisko ciebie czuję. Kocham całym sercem i duszą, tej miłości wciąż nie pojmuję. Tak mocno pragnę twojej bliskości, że zaciska się serce z rozpaczy, łzy wciąż płyną gorące po twarzy. Kiedy znów ciebie, miły, zobaczę? Ciągle liczę dni, godziny, sekundy, minuty, które dzielą wspólnie chwile spędzane. Wiem, że teraz ten czas się wydłuży, dni tęsknotą i łzami utkane, lecz kiedy przyjdzie ta piękna chwila i będę mogła cieszyć się bliskością, wtulę się cała w gorące ramiona, patrząc w oczy twoje z miłością. Nie mów nic, tylko mnie miły przytul. Tak bardzo mocno, gorąco i czule, bym poczuła twoją obecność, żebym czuła znów w duszy motyle. To takie cudowne, nieziemskie uczucie, tylko gdy jestem z tobą, je czuję. Gdy dotykasz mnie, pieścisz, przytulasz, jak ptak w obłokach wysoko szybuje. Czytał Bogdan Dmowski.